To są widoki z drogi przez Rogówek. Wieś między Ołdrzychowicami i Skrzynką. Przybliżam kościół w Skrzynce. Droga, którą jadę, prowadzi od miejscowości Rogówek. Z tej drogi są bardzo piękne widoki. Chciałem pokazać właśnie ten przepiękny zakątek.
Mnóstwo szczytów górskich. Pola już dawno po żniwach i po sianokosach. Drzewa się złocą, co pokazywałem i nadal będę pokazywał w dzisiejszych odcinkach filmu. Piękna sobota, popołudnie. Byłoby grzechem taki dzień przesiedzieć w domu. Bałem się na tej drodze. Chciałem dodać dla wszystkich zainteresowanych, którzy lubią wycieczki rowerowe, że tutaj jest właśnie trasa rowerowa. I chciałem pokazać, jak piękne widoki stąd możemy podziwiać. Dosłownie nie da się tędy przejechać, żeby się często nie zatrzymać. Widać stąd nawet fragment gór stołowych. Co prawda jest to bardzo, bardzo daleko, ale widać te góry. A tutaj mamy przepiękne pola i malownicze widoki na góry. Jadę wciąż tą samą krętą i niezwykle malowniczą drogą. I wciąż otwierają się przede mną kolejne fragmenty gór. Przepiękny dzień. Lekki wiaterek. Czuć już tą jesień. Ale ona jest, ta nasza złota polska jesień, a zwłaszcza na ziemi kłodzkiej, niezwykle malownicza. Ponieważ te tereny są urozmaicone. Mamy tu góry, doliny, przełęcze, przepiękne pola, łąki górskie. Cóż więcej potrzeba? Kolejne widoki z drogi. Po obu stronach drogi drzewa. Drzewa pokryte złotymi liśćmi.
Droga gwałtownie opada. Jest bardzo atrakcyjna. Wiele zakrętów i przepiękne widoki. I te złote liście, złota droga. Jeszcze jeden zakręt i droga dojdzie do drogi głównej we wsi. Ale tutaj po prawej stronie mijam stare i powiem odważnie zabytkowe gospodarstwo. Ponieważ są to budynki bardzo, bardzo stare. Za czasów, kiedy tutaj jeszcze byli Niemcy, ale teraz zwracam uwagę na to, co z tego zakrętu widać. Kolejne piękne widoki otwierają się na góry. I dojechałem do Jaszkowej Górnej. Duża, piękna wieś w gminie i w powiecie kłodzkim. Tuż za zakrętem, przy samej drodze, po lewej stronie mamy bardzo, bardzo starą, zabytkową chatę drewnianą. Dojechałem do końca Jaszkowej Górnej. Tutaj jest przystanek autobusowy i dalej droga prowadzi do Droszkowa. Mała, piękna wieś w powiecie kłodzkim. Droga do Droszkowa z Jaszkowej Górnej. Droga o wielu ostrych zakrętach i bardzo stroma. Ale atrakcji i pięknych widoków z tej drogi nie będzie brak.